Na konwencji bezpartyjnych witamy przedstawicieli okręgu płockiego, którzy też jednocześnie wchodzą w struktury Mazowieckiej Wspólnoty Samorządowej. Powiedzcie, jak u was przygotowania do zbliżającej się kampanii, już takiej ostrej, czyli zbierania podpisów, rejestracji list i później już tej takiej typowej kampanii?
No, zbierania podpisów to za wcześnie, tak? My dzisiaj to przygotowujemy, tak naprawdę struktury odświeżamy, bo przygotowujemy się do tego, że ten czas zbierania podpisów będzie w najtrudniejszym momencie. W, w okresie sierpnia, czyli wakacji, ludzie wyjadą i więc oni muszą być już dzisiaj przygotowani, gotowi do tego, żeby ruszyć z podpisami. A jeśli chodzi o struktury, no to tak jak widzicie, się zbieramy, jesteśmy gotowi do pracy, szukamy do, bardzo szukamy kontaktów do nowych środowisk. Jesteśmy otwarci na różne stowarzyszenia, na ludzi aktywnych, którzy widzą w nas potencjał, my widzimy w nich potencjał, żebyśmy tą Polskę zmieniali na taką normalną, naszą, zwykłą, codzienną.
A powiedzcie, jak oceniacie frekwencję, bo was tu przyjechała dużo większa grupa, nie wszystkich byliśmy w stanie zaprosić do rozmowy. Jak się rozwija, jeśli chodzi o frekwencję, ilość działaczy w, u was w okręgu?
Mam wrażenie, że było nas więcej niż na poprzedniej konwencji. No, struktury się rozrastają, to widać, ludzie lgną do nas i ci, co nawet wcześniej gdzieś indziej próbowali coś zrobić i im się nie udało, przekonujemy ich do tego, żeby dołączyli do nas, żeby wspierali bezpartyjnych samorządowców i Mazowiecką Wspólnotę Samorządową. No i są z nami.
To teraz panią zapytam, wykorzystam, ponieważ na konwencji były oferty adresowane do kobiet. Jak odbiór samej konwencji i tych postulatów, które są adresowane do kobiet?
No tak, to jest bardzo ważne, że kobiety w końcu może będą miały tą większość, że będą mogły decydować i będą mogły współdecydować, prawda, o, o ważnych losach dla rodzin, dla społeczeństwa, dla każdego człowieka. Będziemy tutaj działać w tym kierunku, żeby zachęcać następne kobiety, żeby się nie bały, tak, żeby wchodziły tutaj w szeregi bezpartyjności, żeby powstawały nowe pomysły, bo dzięki tak naprawdę, na, na, naprawdę pracy zespołowej możemy się jednoczyć i możemy więcej robić, tak, bo tak naprawdę to e, kobiety ze swojego punktu widzenia mają e, inne, e, inne jakby priorytety, które mogą przelać na e, tak, do realizacji wdrożyć i myślę, że to e, będzie bardzo dobre.
Do realizacji Dobre.
Parytet damski bardzo ważny.
No właśnie, a chciałem zapytać jeszcze pod kątem tego, co się działo na konwencji, to motywuje rzeczywiście lokalnych działaczy? To hasło Normalna Polska? Jak, jak, jak wy to definiujecie dla siebie?
Tak, oczywiście, bo my chcemy wyjść od ludzi. Dla ludzi, ale od ludzi. To się zaczyna od, na naszych osiedlach, na naszych, w naszych miastach, na naszych małych ojczyznach, tak jak mówiliśmy, tak? To tam trzeba zacząć rozmawiać z ludźmi, Żeby nie było tak, że ktoś zostanie posłem, a nie bywa w swoim terenie, tak? Więc ludzie nas znają, poprą nas i mam nadzieję, że to da podwójny efekt.
Cóż, ja wam wszystkim w takim razie bardzo dziękuję i życzę powodzenia. I Paweł, tu jeszcze widzę, że wyrywasz się odpowiedzi, dam ci chwilę głos, a wam wszystkim życzę powodzenia oczywiście w wyborach.
Tak, chciałbym jeszcze zaprosić wszystkich do kontaktu. Ja jestem koordynatorem okręgu szesnastego, czyli Płocko-Ciechanowskiego. W Płocku uruchomiliśmy w tej chwili na dniach biuro na ulicy Kwiatka dwadzieścia dwa. Codziennie jest czynne od dziesiątej do osiemnastej, więc jak ktoś by chciał po prostu nawet przyjść, porozmawiać, zobaczyć, kim my jesteśmy, jacy jesteśmy, zapoznać się z nami, serdecznie zapraszamy.
Zapoznać się z nami.
Ulica Kwiatka dwadzieścia dwa w Płocku od godziny dziesiątej do osiemnastej codziennie. Czekamy.
Pamiętajcie, jesteśmy dla was.
Ja chciałem tylko dodać, że nie trzeba się bać. Każdy może przyjść, każdy może znaleźć dla siebie miejsce, każdy może swoje pomysły czy postulaty próbować zrealizować tu w ramach bezpartyjnych. Biuro, tak jak słyszeliśmy, jest na wszystkich otwarte, także serdecznie zapraszamy.
Dziękujemy.